Na zaproszenie strony tureckiej klubu sportowego przyjechaliśmy, aby rozegrać sparring. Dobre przetarcie przed najważniejszymi <clears throat> meczami w sezonie. Mógłby ktoś powiedzieć, że równie dobrze moglibyśmy zrobić to w Polsce, ale chyba spędzenie czasu całą drużyną w jednym miejscu, w całkiem innym miejscu, to też jest taka forma przygotowania do, tak jak wspomniałem, najważniejszej części sezonu.
Jestem rozczarowany. Myślałem, że jak jedziemy do Turcji i u nas jest zimno, znaczy może nie zimno, ale no tam w okolicach 10 stopni, to tutaj będzie jakieś 20, a jest 5.
Proszę, proszę.
Fajna odskocznia od tej monotonii treningów, a my jeszcze w Warszawie mamy często problemy z dostępnością hali i musimy trenować 3 dni w tygodniu na trzech różnych halach. Tutaj mamy do dyspozycji piękny ośrodek z siłownią praktycznie tylko dla nas i dla drużyny, z którą gramy sparring. To też jest taka fajna odskocznia od treningu 6 na 6 we własnym gronie, jeżeli możemy zagrać z inną drużyną i sprawdzić się na tle tureckiego zespołu. Dobre jedzenie, także też może się znajdzie jakaś chwila na krótkie zwiedzanie po mieście, także dla mnie to jest fajna odskocznia i wydaje mi się, że to jest żadne utrudnienie.
To na pewno jest wymiana doświadczeń, tak? Jeżeli chodzi o prowadzenie klubów sportowych. Przez wiele lat w Turcji, może nie aktualnie teraz, ale przez wiele lat zespoły tureckie prezentowały się na najwyższym poziomie i na pewno taka wymiana doświadczeń pomoże też nam, pomoże drużynie tureckiej wyciągać wnioski.
My jesteśmy taką drużyną, która jakby nie szuka wymówek, dają nam piłkę, dają nam siatkę i zespół po drugiej stronie i gramy, a że była okazja zagrać z zespołem tureckim, no to świetnie byłoby to wykorzystać, świetnie to wykorzystaliśmy. Szkoleniowo 5 setów, wygrane, tak więc wszystko co najlepsze.
Sportowo na pewno nie straciliśmy, warunki mieliśmy bardzo dobre do tego, żeby trenować, żeby zagrać ciekawe spotkanie, jeszcze przed nami jutro trening. Także myślę, że sportowo nie stracimy, a fajnie jest troszeczkę się oderwać na chwilę od tej rzeczywistości.
MVP.
<laughs> Od tej rzeczywistości w naszej lidze, oczyścić głowę, także mam nadzieję, że ten wyjazd jakoś nam się dobrze przysłuży.
MVP. Yeah, if our television show it, could be, but Poland television show it, so I think we are famous in Poland right now, but not here.
Gdyby nas pokazywała turecka telewizja, tak jak robi to wasza, bylibyśmy znani, a tak jesteśmy znani w Polsce.
We have really tough game in Saturday. We are ready right now.
Mamy bardzo trudny mecz w weekend i chyba jesteśmy gotowi.
Thanks for Hoops show game.
Dziękuję wszystkim, którzy zorganizowali to spotkanie towarzyskie.
Maybe I will play in Poland
Może kiedyś zagram w Polsce? Może w przyszłym sezonie?
next year.
Mam nadzieję.
Maybe, I don't know. I hope.
Bardzo fajnie, że trener dał szansę zagrać tym, którzy nie mieli wcześniej takiej okazji. I jak widać, wojska są w bardzo dobrym stanie, czekają czasami w odwodzie, ale zawołane są gotowe i wygrywają spotkania.
Bizim Tarbirgem diye bir kuruluşumuzun misafiri olarak İstanbul'da bulunmak vardı.
Przede wszystkim chcieliśmy podziękować naszym przyjaciołom z Tarbigemu, który jest partnerem handlowym sponsora tytularnego ONICO Warszawa.
Biz de ev sahibi olarak Tarbirgem'in isteklerini kırmadığımız için onlara Unico Varşova takımına ev sahipliği yaptık.
Dlatego zdecydowaliśmy się na zorganizowanie tego meczu i zaproszenie drużyny. Mamy nadzieję, że mecz się podobał.
Çok güzel bir maç oldu.
Jesteśmy szczęśliwi, że mogliśmy gościć czołową drużynę Plus Ligi.
Hem Tarbirgem'in gönlü oldu hem de ONICO Varşova'nın gönlü oldu. Çok mutluyuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü olarak.
Polscy siatkarze to marka znana na całym świecie. My zawsze cieszymy się, kiedy możemy ich gościć, a dzisiejszy doping polskiej publiczności był tego chyba najlepszym dowodem. Pracujemy nad tym każdego dnia, a siatkówka może nam tylko pomóc. Myślę, że teraz kolej na odwiedziny tureckiej drużyny w Warszawie.
Yani Polonya ile Türkiye'nin dostluğu zaten çok uzun yıllara dayanıyor. Her türlü dostluğu, ticari olsun, bizim halklarımız arasında olsun.
Przede wszystkim nie patrzymy na ten mecz jako wydarzenie tylko sportowe, ale jako dowód, że ta nasza przyjaźń wieloletnia, blisko 600-letnia przyjaźń polsko-turecka nadal będzie trwała i się rozwijała nie tylko pod kątem ekonomicznym, ale i sportowym.
Bizim bundaki en büyük amacımız başkanımızla beraber Türkiye'de voleybol sporunun daha çok insana hitap etmesi, daha çok sevilmesi. Sağ olsun o da bizi de kırmadı böyle bir şey için.
Dzięki naszym przyjaciołom udało nam się takie spotkanie zorganizować.
Çünkü bizim Türkiye'nin sayılı takımlarından biri
Jesteśmy wdzięczni zarówno gospodarzom, jak i ONICO Warszawa.
de böyle bir maç organize ettik. Çok teşekkür ederiz. Ama bunun devamı olur inşallah.
Europa ma dwa końce, także jest koniec zachodni, Anglia i wschodni, jesteśmy w Istambule. No, lubimy się uczyć. Uczymy się od wszystkich, uczymy się od drużyny IBB Turcja. Szukamy wspólnych korzeni. Zbieżność nas na razie wydaje nam się przypadkowa. No, przyjechaliśmy tutaj na zaproszenie drużyny zaprzyjaźnionej, dzisiaj już tak zdecydowanie mogę powiedzieć, czyli drużyny ONICO.
Mam nadzieję, że to, co robimy w tym sezonie i ta końcówka tego sezonu sprawi, że w przyszłym roku, w przyszłym sezonie więcej będzie wyjazdów już takich po punkty, a nie stricte, żeby się przygotowywać do najważniejszych meczów w Plus Lidze.
W tamtym sezonie też tak już było mówione w grudniu chyba czy w styczniu, że już się przygotowujemy do Ligi Mistrzów, więc ja bym troszeczkę stonował nastroje i zobaczymy, co przyniosą play-offy, bo już chyba z tego, co wiem, już awansowaliśmy do play-offów, tak, więc no, czekamy na rozwój wypadków na pewno, ale liga łatwa nie będzie, bo każdy zespół tak naprawdę, co widać już po Resovii, że na tę najważniejszą część sezonu tak naprawdę każdy łapie jeszcze lepszą formę niż miał przez większość czasu i na pewno to nie będą łatwe mecze, więc ja jestem gotowy na wszystko, a nie zawieszam sobie już na pewno medalu na szyi.
Byliśmy tutaj, zagraliśmy, myślę, że cenny sparring i to na pewno zaowocuje na przyszłość. Każda zmiana hali to jest jakieś nowe doświadczenie. No i tak samo granie z zespołem, którego totalnie nie znaliśmy. Ja nie kojarzyłem żadnego zawodnika, także na szybko nauka taktyki totalnie nowego zespołu, bo wiadomo, zespoły z Plus Ligi są nam w większości znane, większość zawodników gra już w tej lidze przez długi czas, także mimo zespołowej taktyki każdy ma jakieś swoje spostrzeżenia na temat każdego zawodnika i może je może z nich korzystać w trakcie meczu. A tutaj był to całkiem nowy zespół, z którym musieliśmy się zmierzyć, no i fajnie, że udało się wygrać.
Dobrze, że tylko Turcja, a nie gdzieś dalej na pewno, bo na pewno te zmiany stref czasowych każdego dotykają w mniejszym lub większym stopniu. Dlatego cieszę się, że to nie było gdzieś dalej i te podróże już na pewno nas też trochę męczą, bo ostatnio mieliśmy dosyć długi wyjazd do Kędzierzyna. Teraz ten wylot do Turcji, więc tak naprawdę jeden dzień w domu tylko będziemy przez cały tydzień, bo jak wszyscy chyba już wiedzą, gramy mecz w Łodzi, więc na pewno to jakieś tam uprzykrzenie jest, ale no, nikt nie mówił, że będzie łatwo. <laughs> I na pewno to jakaś taka odskocznia od takiej codziennej rutyny jest, więc taki wyjazd może też nam pomóc.
Strona turecka stanęła na wysokości zadania, naprawdę przyjęła nas tutaj po królewsku.
Na pewno coś nowego, ciekawe jedzenie, ciekawy hotel. No, to wszystko, co łączy się z podróżami, było zdecydowanie na plus.
Zawodnicy są zadowoleni. Zmęczenie, wydaje mi się, że podróż nie była już aż tak męcząca, a treningi, baza treningowa, którą mieliśmy do dyspozycji, naprawdę na najwyższym poziomie, więc same pozytywy z tego wyjazdu. Przyjaźń polsko-turecka, no to naturalnie, że cieszymy się, możemy poszerzać nasze horyzonty i na pewno będziemy chcieli się odwdzięczyć, zaprosić zespół turecki do nas również, może przed przyszłym sezonem, no ale na pewno ta relacja zostanie utrzymana.